Yo, siemanko, z tej strony Kacpereson dziewiętnaście, a dzisiaj, widzowie, to jest, widzowie, kolejny odcinek z... No to jest mój kolejny odcinek i, widzowie, dzisiaj gramy w Granny, ale to nie jest zwykła Granny, to jest taka Granny na hakach, czyli Granny to jest mod nullzerep i zaraz, widzowie, wam wszystko powiem, może troszeczkę wam ściszę, bo ten, dobra, nie wiem w ogóle, czy mnie w ogóle słychać, ale dobra. Y, idziemy sobie na normalu i patrzcie. To jest taka, to ja pobrałem sobie taką motkę i będziemy się tutaj, o, na przykład nullzerep, jak widzę, widzicie. I to jest taka, to jest takie coś, że tu mam, mamy jakieś haki, tam w prawym górnym rogu mamy, ile mamy F P S-ów, mam bardzo sła-, mam bardzo mało, mało w tych F P S-ów. Ale no to jest taka apka nullzerep i tutaj mamy na przykład mm, no click, czyli możemy latać. Wow, ale lecimy, co widzicie? Kolejne, co mamy, to mamy God Mode, czyli ona, jesteśmy jakby high, nie, jesteśmy nieśmiertelni. Czyli ona nas jakby chyba zaatakować nie może. Yy, tak, nie może nas zaatakować. Później mamy Stun Enemies, czyli chyba... Yy, czekaj, czekaj, bo... Yy, nie wiem, co to jest. Party, czyli coś kolorowego, co to jest? Aha! Ej, to jest, widzowie, jakby Darker Mode, tylko że kolorowy. To jest, widzowie, Darker Mode, tylko że kolorowy. O, wow, ale fajny to jest. Kolorowy Darker Mode. Patrzcie, o kurde. I to, i, i widzowie, impra, impra w domu Granny. Znacie tę piosenkę? Impra, impra w domu Granny. Ona goni mnie z kijami. Stuk. Co się stało teraz? Robię God Mode. Aha, Stuck Enemy. Przez przypadek włączył God Mode'a, no. Aha, czyli Stuck Enemies to jest chyba coś, coś takiego, że ona stoi w miejscu, że ona nas... Że ona nie może się poruszyć, nie może zmienić pozycji. No bo nie mam, nie mam. I co my... Aha, i to na białe teraz jest zamienione. Dobra. I patrzcie, nagle... Du, i powinno się nagle zmieniać. O, teraz się będzie zmieniać. Dobra, koniec. Yy, pa, pa, widzicie? Widzicie? Ona nie, nie wychodzi. Stuck Enemies. I ona stoi ciągle... Czyli ona się tutaj respi właśnie, jak widać na pewno. Dobra, y, może sobie tutaj już przyjść.
Potem mamy Ultimate Ammo, czyli nieskończoność, nieskończona ammo w amunicji, czyli mamy nieskończone. Weź tak, kurde, dobra. E, scary mode. Okej. Scary mode, czyli wszystko jest jakby, to jest taki darker mode, tylko że czerwony, na czerwono. No, ładnie. Tylko szkoda, że to, że jak się włącza i na przykład włącza, to nie zmienia koloru, ale czy widać, że scary mode to jest taki kolor właśnie taki najbardziej straszny. Okej, czyli kolejno mamy to jakiś full color red. Blue? Co to, co to robi niby? Nie wiem, co to robi. Później mamy graffiti. Możemy zepsuć graffiti. Znaczy, nie, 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 to trzeba zmniejszyć. I powinno zaraz wszystko latać. Przepraszam, widzę wam. Patrzcie, słyszeliście to? Graffiti psuje. Nie wiem, no, słyszałem, słyszałem jakby pla planks. Dobra. Team Skull. Co to niby robi Team Skull? Aha! Że my jesteśmy tacy super ultra szybcy. Patrzcie to, jak zawalamy. Nie wiem, ej, a na kucaka. Na kucaka normalnie, ale... Ej, a czy jak sobie włączę... Jako szybko! Ej, ona jest... Ona jest szybka chyba jak na ekstremie. Nie, no nawet nie, no może troszkę nawet szybsza. Jezu, jak ona jest szybka, nią. Ej, dobra, zrobimy jeszcze szybsi. Nią. Dobra, weź, ej, weźmy sobie no clipa. I wejdźmy tu. Jestem ciekawy, jak ona tu szybko będzie. No ona już tu jest, dobra. Dobra, dobra, dobra. Weźmy, zmniejszmy się troszeczkę, bo to jest za, za, za szybkie to. O takie, no myślę, że na... Dajmy tak. Dobra, potem mamy Spider Sky the Float. A co? Czekaj, co to jest niby?
Where are you?
Co to jest? Poczekajcie. Aha, że on się robi taki w mo- on się robi wyższy. O kurde. Patrzcie, on nawet, on nie może. On się zbugował.
On się zbugował totalnie, on nie może nawet... Ten, ale... O, jestem chyba pierwszy raz w tym miejscu takim. Bez tego. Hm. Dobra, y, co my tu dalej mamy? Możemy sobie załączyć party, ale to już było. Ej, patrzcie! Jak to działa? Zobaczcie, teraz nagle na żółto scary mode jest. Zobaczcie, nagle na żółto wszystko. Nie wiem, dobra. Ale widzę, patrzcie, mamy page drugi, czyli coś nowego. Granny's Code Default. A możemy ją powiększyć? Albo możemy chyba... Yy... Aha, nie wiem. Ja nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobra, Scary Mode wyłączmy. Patrzcie, to jest odwrotnie wszystko. To jest wszystko odwrotnie. Pomniejsz to! Aha, halu, babsztyl. Dobra, możemy... Co tak wysoko? O kurde, patrzcie, ja mogę powiększyć. Ale to jest bydlok. Ja weźmy ją pomniejszmy. Patrzcie, sobie, pomniejszmy ją. Ale malutka. Co się tu stanęło? Ja jestem ciekawy, jak ja wyłączę sobie God Moda. Zobaczcie, taka malutka Granny nas potrafi zawieść, to jest dziwne, nie? Okej, jesteśmy, dobra, God Mode jest włączony, dobra, co my tu dalej mamy? Yy, Diables this Limit. Ja nie mam pojęcia, nie, pan nie znam angielskiego. Yy, Diables Camera Distinct. Może coś z Granny się, nie wiem. Aha, bo Granny jest dalej taka mała. Yy, weź się, dobra, weźmy ją teraz. Weźmy ją może powiększmy, jak ją teraz.
Ona była taka, czy ona była taka? Taka była. No raczej tak, dobra. Yy, nie mogę tego załączyć. Nie wiem. Assistant menu. Czekaj, nie. Nie, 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 nie. Wyjść, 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 wyjść. Tutaj jakieś teraz raty pierdol. Maps. Do D U S dwa chcę wejść. <laughs> Patrzcie, gdzie my jesteśmy, widzowie. Jesteśmy w Duście dwa z C S a. Co my tu robimy? Dlaczego my jesteśmy na Daście dwa? Dlaczego? Co my, ja co, ja się tutaj, kurde, w C S a mam bawić? To jest C S jeden sześć w ogóle, dobra. Yy, Granny Ho... Nie, czekaj, Shut Out Wall. Co to jest za gówno? Ja nie mam pojęcia. Dobra. Granny House. Okej. Okay. Dalej mamy... Mm, nie maps, tylko mamy dalej N P C-ty. <gasps> Granny. Czekaj. Evil Nom. Może... Czekaj. Granny Spawn Granny. Despawn Granny. Co to jest za Granny? Widzowie, to, kto to jest? Proszę mi z nią tutaj wyjść. Dziękuję. Cześć, Babs. Baba, Babstyl, patrzcie kto... Patrzcie, Evil. Spawner. Jezu, widzowie, patrzcie, to jest Evil Mom, jest w domu Granny, nie? To jest niemożliwe, to co Granny, to jest niemożliwe. Dobra. Słuchaj mnie, Granny. Bo ty mnie tu trochę już denerwujesz, więc robię ci tak, elo. I już nie będziesz mnie denerwować. Dobra. I możemy, znaczy nie maps, tylko N P C i możemy sobie zrespić Baldiego. Dlaczego Baldi jest taki mały? Najlepsze jest to, że można ich przywrócić. <laughs> Że tak powiem. Okej. Okay. Dobra, super. I kolejne to... O, Thanos, Thanos. On jest potężny. O, Thanos, co on tu robi? O kurde, Thanos. On jest potężny. Oni, oni dobrze tego Thanosa tu zrobili. Nice. Hello, hello, neighbor.
Patrzcie, Hello Neighbor, ale nie, Hello Neighbor będzie bardziej tak, nie, nie, nie w to miejsce, tylko o tu. Patrzcie to, Hello Neighbor. No tylko, że te oczy są takie dziwne, co? Znaczy ja w sumie nie wiem, jak tam Hello Neighbor wygląda, ale chyba takich oczu nie ma, bo ja tam nigdy nie grałem w Hello Neighbor akurat. Tam jakieś podróbki grałem, ale dobra, nieważne. Ale ostatnio to, no Granny była, Granny jest jakaś popierdzielona. Dobra, Slenderman. Oni wysoki, w sumie, w sumie jest jak Everyman prawie, prawie. Nie wiem, ale no, w sumie tylko Slenderman jest git zrobiony. No jest nawet git. Dobra. I co my tu dalej mamy? General Menu? Animations? Aha, oni tańczą! Siu! Dlaczego oni latają tu? Wow. <laughs> Co się tu dzieje? Dobra. Despawn. Aha, nie, usunąłem Baldiego, czekaj, czekaj. Yy, idę. Dobra, teraz proszę tutaj troszeczkę ten, bo Baldiego nie ma, mieliśmy, żeby go jeszcze trzeba go respawnić, ale nie. Ja chcę ich przywrócić tu. Ja chcę ich tu przywrócić. Patrzcie to, co tu się odwaliło właśnie. A ty co, Granny? Dobra, i patrzcie to, załączaj, załączmy. Załączmy sobie teraz mm, party. I, pat, i patrzcie to. Mm, czekajcie, jak to było? Y, assist menu. N P C, general animation. I tak, tak, i tu potem. Aha. Okej, dobra, teraz patrzcie, jaka impra tu jest. Patrzcie to. Ale impreza. Dun, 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 dun. Mm, mm, mm. Du Barbara. Du. Ale fajna impreza, kurde. Nie no, przepiękne. To jest po prostu, no, no, no to jest przepiękne. Impra, impra, impra.
O, na dole jest Janu. Czasem baldy taki mały tam jest. Dobra, co my tu dalej mamy? Despawn. Dobra, weźmy już ich wszyscy, wszystkich usuńmy do widzenia. Bo mamy tu jeszcze nic nie party. Party, party, party. Włączmy też. Nie. A, dobra. Coś mi się stuknęło. Dobra, kolejne to co my tu mamy jeszcze? Obiekt list. T P to mi ammo. Aha, i możemy się teleportować do amunicji. Super. I baterii. T P mi tu. Karki. T P mi tu. Y Jak znaleźć? Tak. Dobra, to nie T P mi tu, tylko karki tutaj, proszę. Padlock key. I ich można aż tak dużo? Patrzcie, ile padlock kodów tu jest. Tu każdy, każdy pewnie działa, nie? To jest, to jest git. No i tu można ogólnie crossbow. Nie! Tak. Co my, co ja tu robię? Typy mi tu. Ej, dobra, to jeśli, czekaj. Jeśli jest, mam jakby niby nieskończoną amunicję, to czekaj, takie nie no, to gaski, nie mam tego build.
Do you want to play hide and seek?
Kluczy nie ma tego, dobra. Jest, patrzcie, tu są jeszcze jakieś shotgun. O nie, bo to jest to, dobra. Nie, nie, to ja chcę coś innego. Ja chcę już całego shotgun. Teddy. Nie, no Teddy działa. No. Czemu ono takie dziwne czekoladzie, nie wiem.
Tylko że to chyba jest jakaś starsza wersja Granny. Jakaś starsza wersja mi się wydaje, ale... Dobra, kolej, co my tutaj mamy? Obiekt list, obiekt glitchu.
Do you want to play hide and seek?
O, to są chyba ustawienia, to nie menu settings. Też jakieś mamy. I trzy kill granny. Możemy sobie ją klapnąć. Okej, mam nadzieję, że wam się gierka spodobała, znaczy ten mod. Do zobaczenia, cześć. Mamy milion kodów. A, gdzieś nacisnąć. Nie wiem, jak wziąć. Nie wiem. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.